Po ile mają dziewięćdziesiąt ósemkę tutaj? pięć siedemdziesiąt siedem. Boże. A, no trafić nie mogę. Kurno. Przejdę z drugiej strony. To, czego najbardziej nie lubię, kurna, to to, że się to wolno odpowietrza. Dzień dobry. Eee, nie wiem, jaki to jest ten, ten, tam gdzie motocykl dziewięćdziesiąt ósemka, tak? Wie pani co, ja się chciałem zapytać, bo my przyjechaliśmy ze Stargardu z kolegą. Czy to jest ten Rymań i ta stacja, gdzie, <laughs> gdzie ta pani tutaj wam wjechała, tak? Tym samochodem? Ja nie mogę. <laughs> Coś się stało tej kobiecie? Coś jej zrobili? Złapali ją? Sama się zgłosiła. Boże święty. Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Dobra, instrybutor zaliczony.
Instrybutor zaliczony. Chwała ci, o wielki instrybutorze. <laughs> Siemanko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy vloga w Rymaniu, w tym słynnym Rymaniu, gdzie to nie wolno było strzelać w instrybutor. Paskot się już szykuje, będzie z nami jechał. A tutaj ta szalona baba wjechała w tą stację benzynową.
Instrybutor, kurwa, nie strzel! Człowieku! Instrybutor, kurwa, żebyś nie strzelił!
Wszystkie memy, które pamiętacie z instrybutorem, to właśnie stąd, z tego miejsca. Na razie, trzymajcie się. Jak my mamy stąd daleko do Koszalina, jakby chcieli ludzie zobaczyć, gdzie jest Rymań, niech sobie wpiszą, tak? Rymań, Koszalin, niech sobie jadą.
Chyba z koło stówy będzie.
Nie chciała jedynka wskoczyć. Już ruszamy? Jedziemy?
Tak.
Jedziemy, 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 jedziemy.
Dum, bdum, bdum.
Pdum, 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 pdum. Panie pewnie mają dosyć, wiesz, że co chwilę jak ktoś przyjeżdża, to się pyta, czy, czy ten instrybutor to tu?
<laughs> Ja się pytam.
<laughs> Panie, mówię, że ra, raczej, raczej dosyć. O, co tu się odbywa? Tu nie ma pasów, gdzie leziesz?
A, ona ma wózek! Kryj się kto może.
Wiesz co, powiem ci, że w sumie cieszę się, bo mi brakowało takiego dalekiego wyjazdu, żeby się Bkingiem przejechać.
Prawie o dziewięćset kilometrów mamy nakręcone na G S X R-ze i tak od czasu do czasu gdzieś tam wychodziłem na tego, tego. A nie, bo w zasadzie było, że się dwa tygodnie temu z Gruszką i z jego tatą umówiłem. Bo widzowie pewnie pamiętają Gruszkę z niebieską R sześć. Kiedyś żeśmy mieli okazję razem na Chociwelkę pojechać. Eee, no to był dramat, ci powiem. Ty się przesi- <laughs> przesiąść się z tego małego nagle po, po tamtych e, paruset kilometrach przejechanych bez przerwy w zasadzie tego ciągle tym, tym, tym G S X R-em na to, to takie masz wrażenie, kurczę, jakbyś, wiesz, na czołg wskoczył. <laughs>
Bo to tak jakoś jest, że z fajnego w mniej fajne albo takie bardziej trudne to się trudno przerzucić.
Ale wiesz co, to było na takiej zasadzie, że ja się przyzwyczaiłem do tamtego małego, potem na tym mi było dziwnie, ale potrzebowałem około dwudziestu czy tam trzydziestu kilometrów i znowu się czułem jak u siebie, nie? Także fajnie, bo tak jakby mózg non stop dostaje różne bodźce. <laughs>
Aha, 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 nie leni się.
Nie będę miał Alzheimera.
Trochę po polsku, trochę po francusku, trochę po angielsku. Dziękuję.
Zo- został mój, mój dziadek kochany Golas w rodzinie. Nie, za, nie tego. Nie, nie pozbywamy się jego. Nie, nie chcemy się, nie chcemy się go sprze-, ten.
E.
Mówi się, że ro-, rodziny się nie sprzedaje.
<laughs>
Także wszyscy, którzy mieliście do tej pory pytania, co odnośnie Bikinga, czy, czy, czy zostaje, czy sprzedane. O, zobacz, jakiś mały litra siedzie, cześć. Motocykl zostaje w rodzinie, będziemy mieli dwa. W zależności od humoru i w zależności od składu ekipy, jaką będziemy jechać, to będziemy brali inne koła ze sobą i inne ciuchy będziemy brali ze sobą. Mamy różnorodności teraz, ojeju, ojeju. Weź ty mi powiedz teraz, jakbyś na przykład miał wziąć i tego i zmienić motocykl na sportowy. Odważyłbyś się? <laughs>
E, nie, sportowy mi nigdy nie leżał. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. To nie mój gatunek.
No.
Ja jeżeli już, to zmieniałbym na coś e, turystycznego, takiego bardziej anwente, czyli moje marzenie. Hmm.
G-, G S-a albo tego, albo dużego tego V-Storma.
V-Storma. V-Storma.
No. A teraz tego dużego tego, tego V-Storma jakbyśmy kupili w C M A, to zobacz, to też byś miał parę fajnych gratów, bo tam do niego też dają asystent ruszenia na wzniesieniu.
Zgadza się. Ta, ta.
On też ma chyba ten, ten, już cornering A B S z tym, tym całym systemem I M U, że
O, on ma strasznie, to znaczy strasznie, bardzo fajną elektronikę, zrobioną taką na wysokim poziomie i chyba wyprzedził całą resztę motocykli tej klasy, jeżeli chodzi o wspomaganie jazdy.
no, wiesz, ja się tak zastanawiałem, bo on ma praktycznie chyba, się śmieję, że prawie tą samą elektronikę, co w tym, tym moim tysiącu jest teraz, nie?
Tak, tak.
Czyli nie, nie, nie wiem, czy ma, czy ma quick shifter też montowany, czy, czy można do niego kupić, e, w sensie osobno z katalogu, czy, czy jest.
Mm, nie słysz...
To znaczy, wiesz co, nie słyszałem, żeby <laughs> quick shiftery stosowane były akurat w tego typu motocyklach.
A są, przecież ja mam tego znajomego, co ma tam tą, tą B M-kę, to ona się nazywa, nie wiem, F osiemset X R, tak? No to przecież to jest też motocykl klasy Adventure i on normalnie ma e, up i down shifter, w górę i w dół może nim ten zmieniać biegi, nie?
Ale tak standardowo, to znaczy tak ten, ten?
E, to znaczy, ja nie wiem, czy to on musiał wykupić jakąś bardziej bogatą wersję, żeby ona z tymi gratami wyszła, z tą elektroniką, czy po prostu w standardzie, nieważne którą wersję się kupuje, to ona to ma, tego nie wiem. W sensie, na pewno jak go kupił, to ona to ma jako graty z logami B M W, czyli na zasadzie, że jeżeli jest, no to z katalogu B M W, a nie, że e, gdzieś tam dokupował jakiś z aftermarketu, nie?
Hmm.
Ale mówię, nie wiem, nie orientuję się, bo mnie znowuż e, tak jakby ta, ta, e, nie wiem, ta gałąź, tak, jeżeli chodzi o motocykle, kompletnie nie interesuje, nie? Dla mnie mi się Adventure, nie to, że nie podobają, tak, tylko no, w nich nie ma to, co, co ja bym chciał mieć od motocykla, nie? Ja się właśnie teraz cieszę, że mam i tak naprawdę dużego, fajnego nakeda, żeby się nim bawić i, i dodatkowo jeszcze teraz motocykl sportowy, czyli mam tak naprawdę, no mówię, dwa te, te fajne światy, które mi się podobają, nie? Ale na przykład, wiesz, to też mi się pojawiało ostatnio pytanie, sporo osób je zadaje, czy, że skoro na przykład faktycznie było to pytanie, czy się pozbyłem e, B-Kinga, nie? No B-King został, ale się pytali, czy na przykład gdybym e, z jakiegoś powodu, czy by mnie na przykład sytuacja zmusiła, albo gdybym teraz musiał po prostu z jakiegokolwiek powodu wybierać, który motocykl miałby zostać w garażu, to który bym wolał, nie?
A trudny wybór.
No dla mnie nie. Ja ci powiem szczerze, że z zamkniętymi oczami w ogóle bez namysłu raczej gdybym miał wybrać sobie tylko jeden motocykl z tych dwóch, które mam, czyli albo G S X R, albo B-King, to zdecydowanie zostawiłbym B-Kinga w garażu, nie?
A jest bardziej uniwersalny, bardziej wszechstronny może.
Ja mam wrażenie, że w ogóle to jest, to jest oczywiście moja subiektywna opinia, tak, że to jest po prostu lepszy motocykl. Lepszy, bo jest szereg oczywiście argumentów, tak, które za tym stoją, ale mówię, że w ogóle lepszy, bo po pierwsze mi się silnik o wiele bardziej podoba, bo jest, bo jest duży motor, tak? Duży po prostu motor i, i to jest fajne, że jedziesz i on ci wszystko robi bez wysiłku, na każdym biegu się odpycha bez wysiłku, masz od groma mocy i momentu, tak naprawdę w najważniejszym tym em, zakresie użytkowym momentu, e, czy, m, Boże, obrotów, nie? Jeżeli chodzi o obrotomierz. Także pozycja jest na pewno fajniejsza, no bo do tej sportowej się jeszcze nie przyzwyczaiłem. Trzeba też trochę poćwiczyć prostowniki pleców chyba, żeby to, to zrozumieć, nie? No zupełnie, zupełnie inaczej, nie? Czy chcesz jechać szybciej, czy chcesz jechać zrelaksowany, chcesz jechać wolno, szybko, no to on ci daje tą możliwość, nie? To, że nie ma owiewki, że nie ma możliwości jak przewieźć wygodnie pasażera, ani z bagażem też nie ma za bardzo jak kombinować, żeby go nie popsuć, nie uszkodzić. Mówię, to jest osobna sprawa, bo ja po prostu lubię ten motocykl za to, jaki on jest, jak on wygląda, tak go zobaczyłem, takiego, takiego go pokochałem i takiego go po prostu mam, nie?
Ale no, mówię, bo nie, nie mogę porównywać tych motocykli ze sobą absolutnie, tak? Ale jeżeli miałbym z jakiegoś powodu się zdecydować, żeby wybrać jeden motocykl, to na pewno byłby to ten, nie?
No ja akurat nie mam tego dylematu. Mam to, co mam i ja to naprawdę lubię.
To jest sztuka.
<laughs>
To jest sztuka, nie? O, sekwencyjne kierunkowskazy nawet są w ciężarówce, zobacz, i lepiej widoczne niż to, co Łukasz ma <laughs> u siebie.
Faktycznie. Miejsce docelowe będzie po lewej stronie. Jest, popatrz, kolejka!
A, jaka ciuchcia, ciuchcia fajna.
Zobacz, kolejka!
Ciuchcia fajna.
Tam jest cień, możemy się zatrzymać.
Przejechali. Tak, zatrzymamy się w cieniu. A tu można wejść, jest otwarte.
No tak, bo to jest muzeum kolejki.
Tak jest. Ciepło mu się zrobiło.
A zaraz się zapytamy, ten, czy możemy sobie tam wejść.
Mhm.
Ile nas to będzie kosztowało?
No, trzeba będzie. Mówię, nie będę tam wnosił kamer, bo uważam, że jeżeli będziecie chcieli, to sobie sami powinniście tutaj przyjechać z ciekawości, a nie, że ja wam wszystko pokażę i stwierdzicie, że już od tak odfajkowane. No nie ma tak. <laughs> Mówię, zwłaszcza ci, co macie blisko. Mówię, bo to jest fajny kawałek historii, żeby to zobaczyć, nie?
Dobra, to ja też się już odpalam. Ale frajdę miałem, ja nie mogę.
Ach, skręcamy tam na lewo.
Mhm. Bardzo dziękuję za gościnę, do widzenia. Do miłego. Patrz, żeśmy się zapowiedzieli, że nie zamieścimy żadnego filmu. Materiału żeśmy w środku w tym muzeum natrzaskali. Kupę czasu nam pan poświęcił, bo byliśmy sami. O, ale sympatyczny człowiek. Co, tu zakręcamy?
No nie wiem, to nie wiem, czy się zapuszczamy w tą uliczkę, bo to jest jak gdyby możesz sobie patrzeć. Bo to jest ta część używana tej kolejki. Tam to jest muzeum tylko.
Tak, ja, ja kojarzę, o co chodzi. Czyli tutaj jest to, co jeszcze faktycznie jeździ, nie?
To, co jeździ, tu gdzieś ten peron tam, chyba tam dalej jest, chyba.
No i zobaczcie, żeśmy się tak zapowiedzieli, że nie zamieścimy niczego, że macie sami przyjechać, a tak było fajnie. Pan nam pozwolił nie dość, że nagrywać, to jeszcze podotykać różne rzeczy. Mam zdjęcie na drezynie. <laughs> Smoku mi zrobił zdjęcie na drezynie. Ja miałem frajdę, kurna, jak taki... Jakbym był wychowawcą albo nauczycielem historii, no to bym z chęcią na przykład, gdyby się gadało o, nie wiem, rewolucji przemysłowej czy o czymś, to bym tutaj przywiózł dzieciaki, bo to jest blisko w tych, tych, w tych Gryficach do tego muzeum. Także o.
A pić ci się nie chce przypadkiem? Bo mi się...
Wiesz co, chyba tu nie, chyba tu nie. Wolałbym przejechać się, wiesz, tam za tą szybką w następny przystanek, to się wtedy napijemy może, nie? Może gdzieś staniemy, coś zjemy, nie wiem, co mamy po drodze do jedzenia.
A...
Będziesz chciał coś jeść?
Nie.
Patrzcie, jaki smok. Nic nie chce jeść, to dziwne. Nawet jakąś taką tą owieczkę w tej, w tortilli, nie chcesz owieczki w tortilli?
Nie, wiesz co, jestem na diecie i tak dziewic znaleźć nie można i tak.
Ale jest sobota, a ja w sobotę jem wszystko, co na drzewo nie ucieka, więc... <laughs>
Okej.
Nie się śmieję. Możemy, możemy jak po drodze będzie coś dobrego do jedzenia, to się...
Stargard Szczeciński.
Boże, to jeszcze funkcjonuje z tym tym? Szczeciński?
A w G P S-ie funkcjonuje.
To dziwne.
<laughs>
Nieźle. To już z kierunkowskazem włączonym. To co? Wydaje mi się, że to chyba w zasadzie koniec byłby z tego vloga, bo to już więcej niczego takiego się tutaj nie, nie dogra. A po co ma być ten odcinek taki rozlazły? To się pożegnamy z widzami. To co? Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i do następnego w takim razie. Na razie, cześć.
Hej, hej, cześć.